Siemaneczko, z tej strony Agro Mati, ja was witam w kolejnym odcinku z e, serii Na farmie u Matiego. Witam po przerwie, ponieważ jak wiecie, byłem w Sopocie. Witam po przerwie z filmami z głosem, tak więc wracamy z tymi filmami z głosem. Witamy też wiosnę w farmingu. Jak widzicie, mamy nowy agregat. Taki, taki agregat, nie ma on nazwy jakiś stary chyba na to, chyba jest Bomet i tu ma brony, brony trójki. No i w dzisiejszym odcineczku zaczynamy sobie agregatowanie już podsiew naszych pól. W dzisiejszym odcinku będę poruszał dużo kwestii, e, informacji odnośnie serii i tak dalej. Ale pierwszą informacją, która jest e, w Realu, została zakupiona nowa prasa z marki Fendt. Myślę, że za niedługo nagram jakieś prasowanie słomy czy coś z nią, tam więc wleci film. Też w Realu nagrałem, no wczoraj, nagrałem żniwa na dwa klasy i na dwa masy odbierające zboże, naprawdę to jest mega będzie film. Oczywiście maszyny nie w tym gospodarstwie zawsze nagrywałem, jest nowe, nowe gospodarstwo nagrałem właśnie film. Tylko właśnie klas robię na usługach, ten co nagrywam tego kombajna i rzepak nagrałem, a rzepaku jeszcze na kanale nie było e, koszenia. Tak więc myślę, że film mega na dniach się pojawi, tak więc oczekujcie. Tak więc tak. No w dzisiejszym odcineczku oprócz agregatowania też chcę się zająć e, właśnie tym rozsiewaniem nawozu na rzepak, bo wiecie, rzepak tutaj fajnie urósł przez całą zimę i tak dalej. No agregacik może troszeczkę za mało do tego Valmeta, no ale fajnie zostawić na tworze, taką miniaturkę jakąś sobie zrobię, żeby nie było, żeby potem nie musiałem jakiejś zdjęcia szybko szukać. O taką z tyłu. O, nawet fajna, myślę, że wyjdzie, dobra. Jedziemy dalej agregatować, tak więc zaraz będą się też pojawiały filmy pewnie z sianokosów, bo drugi pokos zaczęli, może coś nagram, pewnie jakieś coś z słomą, zbożenie nagram, tak więc będzie dużo teraz filmów z Reala, bo wiecie, była duża przerwa z filmami z Reala, ale naprawdę nie było co nagrać w Realu, ponieważ albo, albo robili to, co już było nagrane, albo, albo nic, tak, albo bo go malowali przyczepy przez ostatni czas, teraz dopiero żniwa, jakieś prasowanie, tak więc będzie, będzie film z Reala, tak. Jak widzieliście, już był live na powitanie, że już jestem w domu. Dobiliśmy chyba około trzydziestu łapek w górę, tak więc dziękuję serdecznie. Tak więc zauważyłem, że przez ten okres, co mnie nie było, tak wstawiałem Speed Games z F S A siedemnaście, wam się te Speed Games mega spodobały, ponieważ po dwadzieścia dziewięć łapek w górę, był, po, po, no, ponad dwadzieścia łapek, dwadzieścia pięć jakoś tak, były w, w górę, tak więc naprawdę dziękuję. Myślę, że teraz te serie ze Speed Games będą kontynuowane, bo wam się to spodobało i się opłaca dla was te Speed Gamesy montować, tak więc teraz musicie się spodziewać, że będzie większość Speed Games z F S A siedemnaście. Z F S A osiemnaście wam się te Speed Gamesy średnio spodobały, bo jest tylko po siedemnaście łapek w górę, ale stwierdziłem, że już mam to zmontowane, te Speed Games z osiemnastki, to też wam będę to wystawiał, bo wiem, że jeden taki Patryk bardzo uwielbia Speed Games z osiemnastki, to specjalnie dla niego będzie te Speed Games troszeczkę.
W sumie to teraz tam, teraz jakoś jakby teraz to pole zacząć. Musimy jechać na drugi koniec znów pola. Jakoś tak. E, i wstawiłem wam trzy filmy pod muzykę, które ujęcia nagrywałem około dwa miesiące temu, a montowałem niedawno. Rozbiliście system, ponieważ pod dwami filmami z żniw dobiliście po chyba czterdzieści łapek w górę, a pod jednym czterdzieści trzy łapki w górę. Naprawdę mega, mega, mega się ucieszyłem. Tak więc myślę, czy będą filmy z muzyki jak tak dobrze jest z aktywnością. Otworzę drzwi i jakąś miniaturę sobie szczelimy. Myślę, że coś się ogarnie, tylko niestety teraz, bo to było, to było nagrywane ponad dwa miesiące temu, tak? No i wtedy nie miałem lagów w farmingu, a teraz na przykład bez modów, jak chcę nagrać pod muzykę, takie krótkie ujęcie dziesięciosekundowe, to po prostu mi zaczyna lagować, tak? No i to jest dziwne, dziwne, bardzo dziwne, nie wiem, muszę to rozkminić, dlaczego tak, czego to jest wina, jak na, na modach mam takie lagi, jak nagram pod muzykę na przykład ujęcia dziesięciosekundowe, naprawdę nie wiem. Muszę sobie po, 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 nad tym usiąść i to porozkminiać. Tak więc myślę, że te filmy pod muzykę też się po, pojawiają na kanale, bo się wam spodobały takie filmiki. No. Tak więc teraz tu mamy rzepak, troszeczkę nam, trochę dziwnie ten rzepak nam urósł, bo to jest inna faza wzrostu, tam jest inna. No ale no bywa, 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 dlatego sobie dzisiaj będziemy tutaj rozsiewali nawóz na ten rzepaczek, żeby, żeby lepiej sobie urósł. Wiem, że w farmingu się oś piętnaście, jak, jak już raz ponawozimy, no to nawoziliśmy przed siewami rzepaku, to potem już jak jeszcze raz nawozimy, to się tekstura tej ziemi nie zmieni na jaką. No ale troszeczkę to chujowo, no to jest piętnastka, nie siedemnastka, tak więc no. Przeżyjemy to i też sobie tutaj posypiemy nawóz, za chwilę sobie posypiemy nawóz też na inne pola, bo w kolejnym odcinku chyba się zajmiemy już y, siewami zbóż, no a potem w kolejnym, kolejnym odcinek to będzie też przedostatni z tej serii. A w ostatnim odcinku serii zajmiemy się siewami e, kukurydzy, bo mamy siewnik do kukurydzy, jakby ktoś nie wiedział. Myślę, że ten agregacik fajny, na szybko nam ta robota idzie, bo w pięć minut no zrobiliśmy, wolno powiedzieć, około, no nie wiem, pół pola, pół pola chyba będzie, tak? Wszystkie pola, które były nie, niezorane, na przykład po kukurydzy, niestalerzowane, wszystkie pola właśnie stalerzowałem, zagregatowałem. Nie orałem żadnego, bo stwierdziłem, że tak będzie mi wygodnie, jak sobie agregatuję od razu. Tak więc możecie się ucieszyć, wszystko zrobiłem poza odcinkiem, te zaległości. Co na tym rzepaku ponawracam, bo nie mam gdzie indziej. Sobie drzwi tutaj otworzyłem, żeby widzieć, jak, gdzie mam dosięgać właśnie tym, tak są te skiby. Tak więc w realu też właśnie przyjechała do nas ładowacz z marki J C B, ponieważ Massey Ferguson z którym jeździ trzecią prasą z Krona, bo Fendt jeździ z Fendta, Massey jeździ z Masseyową prasą, tak więc no musi ktoś być z którym, dlatego też J C B też tutaj działa, może jakiś, jakiś film się nagra. To J C B to było w tamtym roku, ponieważ w tamtym roku nagrałem film, jak się władowaliśmy słomę właśnie tym J C B. Jak ktoś nie pamięta, niech sobie spojrzy kanał, no i tam gdzieś było.
Tak więc myślę, że teraz się wam kanał się jeszcze bardziej rozwinie, może dobijemy dużo subskrypcji, łapek w górę pod tymi filmami z Reala, bo wiem, że film, na filmy z Reala najbardziej czekacie na moim kanale. A te filmy z Reala będą fajnie zmontowane, bo fajnie już mam nutki poszukane. Tak więc myślę, że to się wam, myślę, że to się przyjmie. Tak więc to, no agregacik fajny, naj, najbardziej polecam, ma wszystkie animacje, no nie mam brudu, no ale w piętnastce większość maszyn też nie miała brudu. Ale Walmecik fajnie z tym agregatem. Może nie jest, może Walmecik by potrzebował jakiś większy ten agregacik, ale stwierdziłem, że na takie małe pole jak mam, bo mam tylko kilka hektarów, no to nie potrzebuję większego, tak? Myślę, że za, myślę, że w dziesięć minut to pole ogarniemy i sobie kolejny dziesięć minut sobie porozsiewamy nawozy. Teraz sobie pogadamy o najcięższym temacie, który musimy tak i tak muszę go poruszyć. Jest to temat um, farmingów z multi. Ponieważ jak widzieliście, dawno nie ma serii Pad i Mat. Czym to jest spowodowane? Jest to czym spowodowane przez tylko dwadzieścia łapek w górę, no i ze serią na multi, jak było siedemset subskrypcji około, tak? To były takie same statystyki jak teraz. No i mi się tego nie opłaca po prostu nagrywać tych serii. Dlatego też z Kamilem na razie jakiejś nowej serii też nie ma na multi, jakichś innych serii polskich na jakichś typowo polskich maszynach też nie ma na multi, ponieważ no stwierdziłem, że mi się to nie opłaca. No i ktoś mnie zapyta, to, to będą jakieś serie na multi? Tak, seria na multi na pewno będzie z gry z widzami, ponieważ no jak ludzie są ze mną zagrać, no to o to chodzi, żeby nagrywał, tak? To mi to, to ponagrywam tą serię. Ale czy będzie seria Pat i Mat kontynuowana? Niespodzianka, będzie ta seria kontynuowana. Wiem, że był duży przestój tej serii, ponieważ miała być seria co drugi dzień, a dopiero były trzy odcinki z tej serii, a nie jak miał, już by pewnie skończyliśmy ten sezon dawno, jakby regularnie tą serię robiłem. No a tak troszeczkę kiep, tak, to troszeczkę to kiepsko wyszło, tak? No ale dobra. I myślę, że ta seria będzie kontynuowana, bo wiem, nie chcę znów, bo obiecałem, że ta seria będzie, tak więc nie chcę znów was, jakby tak ująć, okłamać, bo ta seria miała być i będzie. No i stwierdziłem, że dla tych dwudziestu osób, które za tą serię czekają, zrobię tą serię, zrobię tą serię. Ale no, no nie opłaca mi się tej serii robić, może teraz jak widzę, teraz są fajne aktywności pod moimi filmami, to bardzo się cieszę. Może by teraz jakby zacząłem tą serię kontynuować, to może będą lepsze aktywności, miałem więcej chęci do tej serii, tak więc no, kto wie, może coś się ogarnie, tak? Z tego Valmeta sobie tutaj postawimy, dobra. Jedziemy do naszego Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, bo będziemy sobie nim rozsiewali nawozy i naszym rozsiewaczem marki Unii. Tu Ursus stoi na siebie do kolejnego odcinka, dobra.
A się, mam to rozsiać podniesione, czy nie? Dobra. Tak więc no jedziemy sobie na ten, to, na ten rzepak porozsiewać ten nawóz. No jak mówię, na razie nie chcę żadnych nowych serii tworzyć na multi, bo mi się po prostu to nie opłaca. A powiedziałem, że wam się spodobały Speed Gamesy, to może troszeczkę zmienimy tą tematykę na Speed Gamesy, a nie tylko na multi na kanale, tak? No wiem, że obiecałem, że będzie dużo serii na multi, ale stwierdziłem, że się nie opłaca, tak? Naprawdę długo, jak byłem, jak byłem w wyjeździe na Sopocie, naprawdę długo nad tym myślałem, no i stwierdziłem, no nie opłaca mi się to, tak? Dobra, my sobie działamy. Rozsiewa się, rozsiewa się nawozy dość w realu, w realu szybko, no tak więc też w, w grze też będziemy szybko rozsiewali, bo trzeba się męczyć i powoli rozsiewać, tak? A troszeczkę pól do tego rozsiewania mamy, bo większość na, na, na mapie jest moich, nie? Troszeczkę dam wam widok z takiej kamery, żeby też nie było. I ktoś mi powiedział, żeby jeździłem więcej z jednej kamery, no w poprzednim odcinku z piętnastki postaram się, ale to troszeczkę trudno mi wykonać, bo ja lubię jak, się, jak cały czas obracam kamerę, tak? Mi to jest wygodniej. Jakoś teraz już się przyzwyczaiłem grać, no i troszeczkę teraz ciężko się odzwyczaić, no ale dobrze, wiem, że może troszeczkę oczopląsu dostajecie, dobra. Widzę, że tutaj dużo tego nawozu nam ubyło już w tym rozsiewaczu. Jakoś to będziemy musieli sobie, będziemy musieli sobie zatankować. Dobra, ale co tam tak szybko jeździ? No dobra, dwadzieścia na godzinę może być chyba z rozsiewaczem. Albo nie, no może troszeczkę przesadzam, sobie ustawimy tempomat na, może na jakieś piętnaście. Dobra. Myślę, że tak będzie lepiej. Bo no stwierdziłem, że troszeczkę dwadzieścia to może jest przesada z taką sześćdziesiątką. Dobra, będziemy sobie zatankować, tylko gdzieś tu, gdzieś tu był ten trigger tankowania chyba. Chyba z tamtej strony, jak się nie mylę, gospodarstwa. Więc sorry za jakieś małe ścinki, ale staram się, żeby w piętnaście właśnie nie było żadnych ścinek. No ale zawsze idealnie tego się nie da zrobić, tak? Właśnie teraz w realu też powinnam chyba prasować, ale chyba mi się nie chce jechać prasowanie nagrać, ponieważ już prasa, prasowanie zestaw Maseja już, już nagrywałem, no i ten drugi raz tego Maseja nie chcecie oglądać też w akcji siana, bo na razie słomy nie prasujemy, bo tylko zwozimy już. Bo jak mi było, to właśnie prasowali słomę i jęczmień kosili. Dobra. Tak więc co, no my jedziemy sobie teraz na kolejne pola. Rozsiewać ten nawóz. Nie wiem, za pięć minut może odcinek skończymy tak około. Z czego pamiętam, to jest nasze pole, tak, to jest nasze pole, bo my tutaj e, kosiliśmy kukurydzę, jak się nie mylę. To, to pojedziemy na to pole, no co tam nam... Kto nam zabroni, tak? Aha, dobra. Ta siewka ma mniejszy rozrzut. Myślałem, że właśnie ta siewka ma dwadzieścia cztery metry, ona ma chyba troszeczkę mniej, no dobra. To pojedziemy sobie tak, spoko. A potem jeszcze raz zrobimy ten taki... Taką resztkę z tak zwaną.
No, jakoś rozsiewanie idzie, tak. Na tym polu nie wiem, co będziemy siali jeszcze, nie wiem. Czy w ogóle, w ogóle coś na tym polu jeszcze w sezonie posiejemy. Ale fajnie, polski taki zostawił, że ta Unia i taka sześćdziesiątka. Może ten rozsiacz sobie troszkę opuszczę. No, tak będzie chyba wygodniej, to będzie ładnie wyglądało jakoś tak. Ja to wezmę na raz, chyba tego na raz jeszcze nie wezmę, nie? A nie, idealnie chyba. No nie wezmę. Będę musiał się jeszcze wrócić do tego umiaka tutaj zrobić, tak. O, dobra. To przeboleję, to jeszcze będziemy musieli raz tutaj sobie e, rozsiać ten nawóz, tak. Fajna sześćdziesiątka jest, naprawdę. sześćdziesiątka fajnie, że tamtą wymieniłem, bo tam tak widzieliście, strasznie, strasznie już niefajna, mi się nie podobała wtedy. Karmienia krów w tym, w tym sezonie już nie będzie. Naprawdę nie chce mi się. Szkoda, że się nie da ustalić jak w realu, żeby tylko na jedną scenę rozrzucać teraz na rozsiewacz. No ale to jest farming tylko, tak, to nie wymagajmy za dużo, tak. Może w dziewiętnastce farmingu to zrobią, tak, dobra. Dzidamy tutaj, tak. No i ten tutaj taki kawałeczek trzeba tutaj właśnie sobie zrobić. Jakoś to ogarniemy w porządku. Więc to sobie się rozsiejemy chyba jedno poletko tam. Nie skończymy odcinek, bo co tu więcej mówić. Jak było w Sopocie, dobrze. E, więcej wrażeń na temat Sopotu będę mówił w kolejnym odcinku z piętnastki. Tak, tak. No i czy be... I czy będzie jakiś niby vlog taki, żeby do zlewka zdjęć nad morza, bo też byłem w Gdyni, w Gdańsku, będzie taki niby vlog, tak więc czekajcie na niego. Powinien się za niedługo pojawić. Tutaj tylko sobie zrobię taką, jak sobie jeżdżę, czemu nie? Nie, to jeszcze, jeszcze dwa razy chyba się przejdzie i to pole sobie na spokojnie ogarniemy, ale się boję, że mi nawozu nie starczy. No nie starczy. To jedziemy się tank zatankować jeszcze. Kierunkowskazik dam, żeby było... O kurczę, przepraszam, niechcący w działo wjechałem. Dam kierunkowskazik, żeby nie było, że nierealnie gram. Widzicie, tam się, tam się kierunkowskaz świeci. Cieszą się dzieci. Tak więc no co za tydzień kolejny odcinek z piętnastki wleci. Teraz będzie też więcej Speed Gamesów na kanale. E, też film, też będzie, myślę, że Patty Mat zacznie za kilka dni być kontynuowana, nie wiem za dokładnie kilka dni. Dobra, tankujmy się tutaj. Miniaturkę sam muszę kończyć miniaturkę, żeby tutaj dwa traktory stoją. Tak w jednym. No nawet, nawet znośnie to wygląda, dobra. No sześćdziesiątka jedziemy. Jedziemy z tą koksem. Aha, mamy, mamy w dole, dobra, spoko.
Tak, tutaj się wjeżdża? Chyba jo, nie. Nie. Źle wjechałem, no ale dobra. Eee, o Jezus Maria, co ja robię? Sorry, niechcący. Tutaj przez taką szparkę się przyciśniałem, bo sześćdziesiątka jest z reguły małym traktorem, no nie powiem, że dużym jakimś. No i góry taka wielka nie jest ta sześćdziesiątka, dobra. Dobra, goście, teraz chwilę sobie zrobimy tylko też tego klina. Zapomniałem. No i dobra, jeszcze zrobimy tutaj tylko ten kawałeczek, co nam został. No i kończymy odcineczek, tak? Jeśli odcineczek się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Miało być przywitanie z Hymel Jadwigą, bo na live mnie prosiliście. Ale no mnie dzisiaj jakoś gardło boli, myślę, że w kolejnym odcinku albo na live by tak mówił takim głosem, bo dużo osób chciało, to więc no sorry, ale mnie gardło dzisiaj boli trochę. No i tak by nie umiałem tak powiedzieć, tak? Dobra. Takie nawracanie szybciej zrobimy. Tak więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. Ja się z wami żegnam.